Siema, to ja, DjabełKirsu, ale to chyba wiecie, albo nie. Więc, no co, ten film nagrywam na spontanie, więc nie ma żadnego scenariusza, więc sorry, jak się będę plątał. Ale spróbuję to zmontować jakoś tak, żebyście po prostu wszystko zrozumieli. Dla fanów Zapleczy mam złą wiadomość. Zaplecza sezon 3 anulowane oficjalnie. Pytacie się czemu, jaki powód i tym podobne. No, powodów jest parę. Z tego, co naliczyłem, to chyba trzy takie główne. Po prostu pierwsze co. Zaplecza to miała być jedna sezonowa seria. W sensie, że po pierwszym sezonie miało się skończyć już to całe uniwersum. Jednak postanowiłem dalej kontynuować ze względów takich, że jeszcze miałem do Pingwina nagrywać Backroomsy, ale mu się odechciało, czy coś tam, nie pamiętam dokładnego powodu. Więc po prostu postanowiłem, że wrócę do moich zapleczy. No i pierwsza próba drugiego sezonu, powiem, nie wyszła po mojej myśli. Głównie tak tam odpierdzielały pewne osoby, że po prostu nie dało się z nimi nagrywać, więc po prostu postanowiłem to nagrać drugi raz i na szczęście, jak możecie zauważyć na YouTubie, są te odcinki dobrze, nie wiem, chyba dobrze zmontowane, mam nadzieję. Więc no, po prostu zmierzam do tego, że zaplecza mi się totalnie znudziły. Jak kiedyś miałem nawet fan z nagrywania tego, to teraz już szczerze nic nie czuję. Filmy, które nagrałem, czyli chyba 8 odcinków, leżały na moim pulpicie przez chyba jakiś miesiąc niezmontowane, bo mi się totalnie nie chciało do tego wracać. Robiłem już tak naprawdę ten trzeci sezon na siłę, bo drugi skończyłem cliffhangerem. Więc no, po prostu zaplecza mi się już znudziły. A jeżeli będziecie mówić, że ale no skończyłeś tamtym cliffhangerem, teraz nie wiemy, co się stało. W edytorze YouTube usunąłem scenę, jak Jimmy umiera i po prostu wszystko się kończy tam, jak Damian opuszcza poziom 3999 i tyle. Nie wiem, czy niektórzy z was widzieli LK sezon 10 i 9, ale no tam też można było trochę chyba po nas widać, że już nam się tego totalnie nie chce nagrywać. Powiem wam taki fun fact, było chyba z cztery próby nagrania, nie cztery, tak nie wiem, ze dwie próby chyba albo trzy nagrania filmu LK, czyli z tego, co pamiętam, kontynuacji po wydarzeniach z ósmego sezonu i LK Remake, czyli po prostu nagrania całego LK od pierwszego sezonu do ósmego od nowa w lepszym wydaniu, lepiej zmontowane i w ogóle. Ale nagrywaliśmy to tyle razy i tyle razy się nie udało, że po prostu też się tym wypaliliśmy, co nie? No i po prostu ten dziewiąty i dziesiąty sezon to tak naprawdę była ostateczna i Chyba udana próba. I powiem wam takie coś. Kiedyś, jak tylko MTYMP grał Kleinera w LK i jak tylko MTYMP usłyszał śmierć Kleinera, to od razu się denerwował i w ogóle, bo nie chciałby to się tak skończyło. Co się stało w sezonie dziewiątym? Ja. MTYMP miał już tak bardzo wypierdzielone na to LK, że już nawet pozwolił Remboxowi uśmiercić jego postać. Tak samo jak ja. Tak samo jak ja pozwoliłem mu uśmiercić postać Starego, bo już miałem wywalone szczerze na LK. A potem jeszcze powróciłem po Rosenberga, ale w ogóle o zapleczach miałem tu gadać, ja się rozgadałem o LK. Po prostu z LK sytuacja była podobna jak z Backroomsami. Nagrywaliśmy to tyle, że po prostu nam się odechciało już. Kolejny powód, czemu zaplecza są anulowane, to taki. Po prostu zbyt bardzo wymagający jest, zbyt bardzo są wymagające ostatnie odcinki, bo wymagały one, nie wiem, różnych perspektyw i inne takie. Chciałem po prostu, żeby ten trzeci sezon był najlepszy ze wszystkich. No i przez to trochę za bardzo się zabawiłem z tym scenariuszem, powymyślałem perspektywy, chciałem, żeby ten sezon miał jak najwięcej animacji, tych Garry's Modowych w Stop Motion Helperze, ale to nie brzmi tak łatwo, jak się wydaje, serio, no bo jednak trzeba zrobić tę animację. Jeżeli oglądaliście sezon drugi, ostatni odcinek Zapleczy, to tam wszystkie animacje mi zajmowały jakąś godzinę. Tak, nawet te 5-sekundowe mi zajmują z godzinę chyba, albo nawet, albo nie wiem, pół godziny, ale. No i chyba ostatni powód, dlaczego zaplecza są anulowane, czyli po prostu mam na głowie jeszcze parę innych serii, którym jestem szczerze bardziej zainteresowany niż zapleczami, bo jakby tak pomyśleć, to w Backroomsach nic ciekawego jakby się nie dzieje, no chodzisz, biegasz, mówisz, no to wszystko. A w tych moich innych seriach jednak trochę więcej tego wszystkiego będzie, na przykład mam już wymyśloną jedną serię do 5M'a. Chciałbym zrobić remake jednej z serii z Minecrafta. No i też inne serie Garry's Modowe, więc to chyba tyle. Sorry, jeżeli was zawiodłem tym, ale naprawdę straciłem jakąkolwiek chęć nagrywania zapleczy, plus właśnie ostatnie odcinki były zbyt bardzo wymagające, no i plus jeszcze mam na głowie te inne serie, którymi jestem bardziej zainteresowany, więc nie chcę się powtarzać, jedynie co chcę, no to chcę, żebyście zrozumieli. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.
Jeżeli chodzi o kolejny powód, jeszcze raz. Więc no. Dobra, chwila, pauza, jaki był kolejny powód? Okej. Kolejny powód, czemu backroomsy są anulowane. Po prostu, jak pierwsze odcinki się spoko nagrywało, no to inaczej. Trzeci powód, dlaczego zaplecza są inaczej. No cóż, teraz trzeci powód, dlaczego zaplecza są anulowane. Mianowicie mam na głowie jeszcze parę serii, które.